Szok w polskiej telewizji. Marta Manowska, ulubienica widzów i jedna z najbardziej energetycznych prezenterek w kraju, nagle przyznaje, że zmaga się z niebezpiecznym schorzeniem, które może mieć poważne konsekwencje dla jej zdrowia i życia. W wieku czterdziestu pierwszych lat gwiazda programów takich jak Rolnik szuka żony i The Voice Senior zaskoczyła całą Polskę swoim wyznaniem, które wybrzmiało w emocjonalnym wywiadzie telewizyjnym. Marta Manowska od lat uważana jest za symbol profesjonalizmu, ciepła i autentyczności. Jej uśmiech i pozytywna energia przyciągały miliony widzów, a każde jej pojawienie się na ekranie było gwarancją szczerości i ludzkiego podejścia do uczestników programów telewizyjnych. Urodzona w Katowicach dziennikarka i prezenterka z wykształcenia humanistka od początku kariery potrafiła łączyć medialny błysk z wyjątkową wrażliwością. Widzowie pokochali ją za empatię i naturalność, a współpracownicy mówili, że potrafi stworzyć atmosferę zaufania w każdym studiu. Jednak nikt nie spodziewał się, że za tą pogodą ducha kryje się dramat zdrowotny, o którym milczała przez wiele miesięcy. Podczas wywiadu emitowanego na żywo Marta Manowska po raz pierwszy otworzyła się przed kamerami i wyznała, że od dłuższego czasu zmaga się z poważnym problemem zdrowotnym, który wpływa na jej codzienne funkcjonowanie. Jak sama powiedziała, przez lata myślałam, że jestem silna, że mogę wszystko, ale moje ciało zaczęło mówić do mnie coraz głośniej. To jedno zdanie wstrząsnęło nie tylko studiem, ale i całym krajem. Polskie media natychmiast podchwyciły temat. Największe portale informacyjne publikowały nagłówki w stylu Marta Manowska ujawnia dramat zdrowotny. Prezenterka T V P walczy z tajemniczą chorobą i wstrząsające wyznanie gwiazdy telewizji. W ciągu kilku godzin informacja rozprzestrzeniła się w sieci jak błyskawica, a hasztagi Deu Marta Manowska, Dreziner zdrowie, Odwaga stały się najpopularniejszymi w polskim internecie. Widzowie reagowali emocjonalnie. Pod postami prezenterki pojawiły się tysiące komentarzy z wyrazami wsparcia, modlitwy i słów otuchy. Fani pisali, że zawsze postrzegali ją jako kobietę silną i niezłomną, a jej szczerość tylko wzmocniła ich sympatię. Wśród wpisów pojawiały się słowa: jesteś inspiracją dla nas wszystkich. Dziękujemy, że mówisz głośno o tym, o czym inni milczą. Eksperci od mediów przyznają, że to jedno z najbardziej szczerych i odważnych wystąpień w polskim showbiznesie ostatnich lat. Manowska złamała tabu, mówiąc publicznie o chorobie i zmęczeniu, które ukrywała za perfekcyjnym wizerunkiem. To wyznanie uderzyło w sam środek opinii publicznej, pokazując, że nawet osoby znane z siły i optymizmu mogą mierzyć się z problemami, które dotykają każdego.
W telewizji przerwano emisję kolejnych programów, by nadać specjalne wydania poświęcone tej sprawie. Dziennikarze i współpracownicy prezenterki nie kryli łez, a w mediach społecznościowych powstała fala wsparcia, która przeszła najśmielsze oczekiwania. Internauci zgodnie pisali, że Marta Manowska swoim gestem przypomniała o tym, jak kruche potrafi być zdrowie i jak ważne jest, by o siebie dbać. W wieku czterdziestu jeden lat kobieta uznawana za uosobienie pozytywnej energii stała się symbolem odwagi i prawdy. Jej wyznanie nie tylko wstrząsnęło polskim showbiznesem, ale też otworzyło ogólnonarodową dyskusję o tym, jak wiele osób żyje w milczeniu z podobnymi problemami. Za jej słowami kryje się coś więcej niż sensacja. To apel o świadomość, empatię i troskę o siebie, który dziś poruszył miliony Polaków. Marta Manowska przez lata była uosobieniem pozytywnej energii na ekranie telewizorów milionów Polaków. Widzowie znali ją jako pełną życia prowadzącą programów Rolnik szuka żony i The Voice Senior, kobietę, która potrafiła rozmawiać z ludźmi z autentycznym ciepłem i empatią. Jej głos, uśmiech i sposób bycia dawały poczucie spokoju i szczerości. Widzowie mieli wrażenie, że znają ją osobiście, tę Martę, która zawsze podnosiła innych na duchu. Ale za tą sceniczną siłą kryła się codzienna walka, o której przez długi czas nikt nie miał pojęcia. Dopiero teraz, po latach milczenia, okazało się, że za kulisami telewizyjnych planów Manowska toczyła prywatną bitwę z własnym ciałem. W wywiadzie na żywo, emitowanym przez jedną z największych stacji, przerwała milczenie i opowiedziała prawdę, która poruszyła cały kraj. Od miesięcy udawałam, że wszystko jest w porządku. Uśmiechałam się, pracowałam, grałam swoją rolę, ale moje ciało coraz głośniej prosiło o pomoc, wyznała ze łzami w oczach. W studiu zapadła cisza, a jej słowa odbiły się echem w setkach redakcji. Marta ujawniła, że od dłuższego czasu zmaga się z objawami zaburzeń neurologicznych, które wpływają także na jej serce. Cierpiała na przewlekłe przemęczenie, zawroty głowy i utratę przytomności, ale mimo to kontynuowała pracę. Były dni, kiedy po zakończeniu zdjęć nie miałam siły wstać z krzesła. Upadałam za kulisami, ale wracałam przed kamerę z uśmiechem, bo wiedziałam, że ludzie tego potrzebują, dodała. Ta szczerość uderzyła jak grom. Widzowie, którzy przez lata podziwiali jej siłę i spokój, nagle zobaczyli w niej nie tylko gwiazdę, ale człowieka, kruchego, zmęczonego, ale wciąż walczącego. Jej słowa: udawałam, że wszystko jest dobrze, gdy moje ciało błagało o pomoc.
Stały się cytatem dnia i w ciągu kilku godzin obiegły cały internet. Media natychmiast zareagowały. Główne serwisy informacyjne opublikowały specjalne wydania, a na portalach pojawiły się nagłówki: Marta Manowska ujawnia swój dramat. Gwiazda T V P w walce o zdrowie. Silna kobieta, która nie bała się mówić prawdy. Dziennikarze i komentatorzy nazwali jej wyznanie momentem przełomowym dla polskiej telewizji. Momentem, w którym show biznes zderzył się z prawdą o ludzkim zmęczeniu i presji perfekcji. Wśród współpracowników Manowskiej wybuchła fala emocji. Wielu z nich przyznało, że od dawna zauważali, że Marta wygląda na zmęczoną, ale nikt nie podejrzewał, jak poważny był jej stan. Jedna z osób z produkcji programu Rolnik szuka żony zdradziła, że prowadząca często kończyła nagrania późno w nocy, a mimo to następnego dnia pojawiała się przed kamerą punktualnie, perfekcyjnie przygotowana. Była skałą, nigdy nie narzekała, nigdy nie prosiła o pomoc. Dopiero teraz rozumiemy, jak wiele ją to kosztowało, powiedziała anonimowo w rozmowie z portalem Plotek. Wkrótce po emisji wywiadu w sieci pojawiły się archiwalne zdjęcia i nagrania z ostatnich miesięcy. Widzowie zaczęli analizować ujęcia, w których Manowska wyglądała blado, mówiła ciszej, a jej uśmiech był mniej naturalny niż zwykle. To, co wcześniej wydawało się chwilowym zmęczeniem, dziś nabrało zupełnie nowego znaczenia. Wiedzieliśmy, że coś jest nie tak, ale nikt nie przypuszczał, że aż tak poważnie to to opisali internauci. Polskie media nazwały jej wystąpienie sygnałem alarmowym dla społeczeństwa, które często żyje w biegu, ignorując ostrzeżenia wysyłane przez ciało. W programach publicystycznych zaczęto mówić o zjawisku wypalenia emocjonalnego w świecie mediów, gdzie presja sukcesu i wizerunku potrafi doprowadzić do tragedii. Psychologowie komentują, że wyznanie Manowskiej może stać się impulsem do szerszej dyskusji o zdrowiu psychicznym i fizycznym w zawodach publicznych. Reakcje fanów były natychmiastowe i potężne. Na profilach społecznościowych prezenterki pojawiły się tysiące komentarzy z wyrazami współczucia i wsparcia. Ludzie dziękowali jej za szczerość i za to, że odważyła się pokazać prawdziwe oblicze życia za kulisami telewizji. Jedna z fanek napisała: Zawsze widziałam w tobie światło. Teraz wiem, że nawet to światło czasem potrzebuje odpoczynku. W międzyczasie Telewizja Polska wydała oficjalne oświadczenie, w którym potwierdziła, że Marta Manowska otrzymała pełne wsparcie stacji i będzie mogła skupić się na leczeniu. Dyrekcja T V P podziękowała jej za wielkie serce i profesjonalizm, które przez lata wnosiła do każdego projektu. W mediach krążyły też informacje, że Manowska zrezygnowała z części planowanych projektów, by skoncentrować się na regeneracji i terapii. Według źródeł z jej otoczenia decyzja ta była dla niej trudna, ale konieczna. Zrozumiała, że musi wreszcie pomyśleć o sobie, bo przez lata żyła dla innych, dla widzów, dla pracy, dla zespołu, zdradziła jej przyjaciółka w rozmowie z Super Expressem. Każdy kolejny dzień po emisji wywiadu przynosił nowe echa. W programach śniadaniowych i wieczornych dyskusjach telewizyjnych jej historia była tematem numer jeden. Publiczność nie mogła oderwać wzroku od ekranu, a media społecznościowe żyły wyłącznie jednym pytaniem: jak długo Marta cierpiała w milczeniu i co dalej z jej zdrowiem. Jedno jest pewne. Wyznanie Marty Manowskiej nie było chwilową sensacją, stało się punktem zwrotnym, który poruszył całą Polskę. Bo jej historia to nie tylko opowieść o chorobie, ale o odwadze, o granicach ludzkiej siły i o tym, jak często pod maską uśmiechu kryje się walka, której nikt nie widzi. W kolejnych dniach po wywiadzie historia Marty Manowskiej nie znikała z czołówek gazet ani z mediów społecznościowych. Każdy nowy szczegół, każde wspomnienie współpracowników i przyjaciół dodawało tej opowieści głębi i emocji. Polska żyła jej słowami i próbowała zrozumieć, jak osoba o takiej sile charakteru mogła przez tyle miesięcy ukrywać cierpienie. Widzowie, którzy przez lata utożsamiali ją z energią i spokojem, nagle zobaczyli, jak cienka granica dzieli światło sceny od mroku codziennych zmagań. W studiach telewizyjnych i redakcjach zaczęto mówić o efekcie Manowskiej. Lekarze, psychologowie i dziennikarze apelowali, by Polacy przestali lekceważyć objawy przemęczenia i stresu. W jednym z programów porannych zaproszony kardiolog przyznał, że historia Marty może uratować życie wielu ludziom. Wskazał, że to, co opisała, nagłe omdlenia, kołatanie serca, brak snu, to symptomy poważnych zaburzeń, których nie wolno ignorować. Słowa lekarza brzmiały jak echo tego, o czym Marta mówiła przed kamerą. Myślałam, że dam radę, że jestem silna, ale siła to także umiejętność przyznania, że potrzebuję pomocy. W sieci pojawiły się zdjęcia z planów programów, które dziś nabierają zupełnie nowego znaczenia. Na jednym z nich widać Martę siedzącą w garderobie z zamkniętymi oczami, jakby próbowała zebrać siły. Wtedy nikt nie zwracał na to uwagi, a teraz fani komentują to jako zoom moment, w którym ciało dawało ostatni sygnał. Ludzie zaczęli udostępniać te zdjęcia z dopiskiem „Słabość to nie wstyd”, a hashtag Fru Odwaga Manowskiej stał się symbolem szczerości i walki o zdrowie psychiczne.
Znajomi z branży telewizyjnej wspominają, że jeszcze na kilka dni przed ujawnieniem swojego stanu Marta pojawiła się na planie w doskonałym humorze. Nikt nie podejrzewał, że kilka godzin później trafi do lekarza po kolejnym omdleniu. Zespół produkcyjny wspominał ciszę, jaka zapadła, gdy wiadomość o jej stanie zdrowia rozeszła się po korytarzach stacji. Wszyscy zgodnie przyznają, że jej decyzja, by mówić o tym publicznie, była aktem odwagi i przełomu. Reakcje nie ograniczyły się tylko do świata telewizji. Znani sportowcy, aktorzy i dziennikarze zaczęli dzielić się własnymi doświadczeniami związanymi ze stresem, przemęczeniem i problemami zdrowotnymi. To, co zaczęło się jako osobiste wyznanie, przerodziło się w narodową dyskusję o presji sukcesu i o tym, jak bardzo społeczeństwo wymaga od ludzi perfekcji. Marta, która przez lata była dla wielu inspiracją zawodową, teraz stała się symbolem odwagi emocjonalnej, tej, której w showbiznesie często brakuje. W miarę jak kolejne redakcje publikowały artykuły, pojawiły się też nieznane dotąd szczegóły z jej życia prywatnego. Okazało się, że w ostatnich miesiącach Marta ograniczyła kontakty towarzyskie, unikała imprez i odrzucała nowe propozycje zawodowe. Z bliskiego kręgu przyjaciół wiadomo, że przez długi czas walczyła z bezsennością i stanami lękowymi, które pogłębiały się z każdym dniem pracy przed kamerą. Nie chciała zawieść widzów, dlatego nie pozwalała sobie na słabość, ale każdy człowiek ma granice, powiedziała jedna z jej przyjaciółek. Podczas gdy publiczność wciąż analizowała każde słowo wywiadu, Marta zniknęła z mediów. Nie pojawiała się na antenie, nie udzielała nowych komentarzy. Jej zespół potwierdził jedynie, że prezenterka przebywa pod opieką lekarzy i przechodzi terapię mającą pomóc jej odzyskać równowagę. To milczenie tylko zwiększyło emocje. Fani codziennie pytali, jak się czuje, wysyłali wiadomości z nadzieją na wieści o poprawie. Niektórzy pisali, że jej historia sprawiła, iż sami zdecydowali się pójść do lekarza. W mediach pojawił się też krótki fragment nieemitowanego wcześniej nagrania, na którym widać, jak Marta po zakończeniu programu The Voice Senior dziękuje ekipie i mówi: czasami najtrudniej jest przyznać się przed samym sobą, że trzeba się zatrzymać. Ten fragment poruszył widzów bardziej niż jakiekolwiek słowa. Komentarze były pełne łez, a nagranie obejrzało w ciągu doby ponad milion osób. Z każdą godziną stawało się jasne, że wyznanie Marty nie było jedynie momentem emocjonalnym, ale początkiem większej zmiany. Wiele firm telewizyjnych zaczęło wprowadzać programy wsparcia psychologicznego dla swoich pracowników. Artyści i dziennikarze zaczęli otwarcie mówić o wypaleniu zawodowym i konieczności przerw w pracy.
Manowska efekt, tak nazwano to zjawisko w jednym z komentarzy w prasie, stał się czymś, o czym mówi cała Polska. Ale mimo publicznej fali wsparcia, w tle tej historii wciąż unosi się cień pytania. Jak bardzo stan zdrowia Marty jest poważny i czy wróci jeszcze na ekran? Fani wierzą, że tak, że to tylko etap, po którym wróci silniejsza. Jednak jej cisza i decyzja o wycofaniu się na czas nieokreślony pozostawiają miejsce na niepokój. Wszyscy czekają na moment, gdy znowu pojawi się przed kamerą i powie, że wygrała walkę, którą zaczęła tak odważnie przed całym narodem. Choć Marta Manowska zniknęła na jakiś czas z ekranów, jej słowa wciąż rezonują wśród tysięcy ludzi w całej Polsce. Nie bójcie się dbać o siebie, życie jest tylko jedno. To zdanie, które padło w końcówce jej wywiadu, stało się czymś więcej niż cytatem. Dziś jest mottem, które krąży w sieci, pojawia się na plakatach kampanii prozdrowotnych i w setkach postów internautów. Jej historia, pełna emocji, bólu, ale też odwagi, zainspirowała tysiące kobiet do badań profilaktycznych i rozmów o zdrowiu, które do tej pory odkładały na później. W ostatnich dniach w mediach pojawiła się jednak informacja, która ponownie rozgrzała opinię publiczną. Według źródeł z kręgu T V P, Marta Manowska, mimo